Cześć, dzień dobry, witajcie na moim kanale. Ja dzisiaj zapraszam Was na mini haul z SHEIN. Pokażę Wam, co kupiłam sobie na święta wielkanocne i na chrzciny Leona. Mam nadzieję, że na chrzciny Leona się tutaj coś znajdzie, bo ogólnie mam jakąś opcję awaryjną, ale nie chcę za bardzo z niej korzystać, więc trzymam kciuki, że coś tutaj będzie. Pierwszą rzecz mam już na sobie i jest to taka sukienka. Miałam ją ubraną na Wielkanoc. Jest bardzo fajna, wygodna. Materiał jest jakiś taki dziwny, nie wiem, zapewne jest to poliester, ale dużym plusem tej sukienki jest to, że tutaj te ramionczka, które są, mi nie spadają. Bo mam też taką bluzkę z Naked, która również ma niby taki dekolt, ale te ramionczka cały czas zjeżdżają o tak i bardzo mnie to irytuje, bo wtedy spada mi to tutaj też wszystko. A tutaj też jest również gumka, więc nawet jeżeli weźmiecie sobie te ramionczka o tak, to nic Wam nie zjedzie, nic Wam nie spadnie. Ja ewidentnie wolę mieć je tutaj u góry. Przy okazji zasłaniają mi ramionczka od stanika, więc tego stanika po prostu nie widać. Sukienkę możecie założyć też bez stanika, ale moim zdaniem wtedy tutaj to się jakoś dziwnie układa, ten biust nie najlepiej wygląda, chyba że macie fajne zrobione cycki, które same trzymają się w miejscu, to spoko. Jadąc dalej, lecimy najpierw z sukienkami. Kupiłam jeszcze taką sukienkę. I Kuba jak ją zobaczył, to powiedział, że babciowa. I nie wiem, czy faktycznie będzie babciowa, zaraz ją przymierzę. Ale ona również jest z jakiegoś takiego dziwnego materiału. Plusem jest to, że ona ma tutaj zamek, którego ja w ogóle wcześniej nie widziałam, więc fajnie, fajnie, spoko, że jest zamek.
Fajne, to nie wiedziałaś wcześniej.
<laughs> No ale normalnie nie ma zamka. No przecież mówisz, że zobaczyłam zamek, więc jest fajnie, spoko. Czy ona ma jakąkolwiek metkę? Żeby mogła Wam powiedzieć, z czego ona jest. Ma metkę, ale nie ma na tej metce napisane, z czego ona jest. Zakładam, że również jest z jakiegoś poliestru albo coś takiego, bo no jest jakiś taki dziwny ten materiał. Starałam się znaleźć sukienki z bawełny, ale niestety na SHEIN te sukienki bawełniane były brzydkie, po prostu były brzydkie, więc stwierdziłam, że popatrzę na to, czy mi się coś podoba, czy nie, a nie na materiał, więc przymierzmy to i zobaczmy, czy będzie się w porządku prezentować. A więc w mojej opinii ogólnie ta sukienka nie jest zła, całkiem spoko leży, nie wygląda najgorzej. Na pewno dużo zawdzięczamy temu paskowi, który jest tutaj, bo on tak fajnie opina wszystko. Jest też gumka z tyłu, więc ta sukienka jest lekko rozciągliwa, więc na spokojnie myślę, że zmieściłby się tutaj większy biust niż mój. Nie jest ona za krótka, jest w porządku, nie jest to mój faworyt, ale jest ok. Jeżeli nic innego tutaj chrzcinowego się nie znajdzie, to jak najbardziej mogę w niej iść. Tylko będę musiała sobie założyć jakiś sweterek tutaj na górę. Sweterek jakiś na pewno w mojej szafie się znajdzie, ponieważ odkryte ramiona to tak troszeczkę nie za bardzo. Idziemy dalej do kolejnej sukienki. I to jest ogólnie sukienka, którą ja chciałam założyć na chrzciny. Ale jak ją dostałam, to już nie jestem do niej aż tak bardzo przekonana. Nie wiem dlaczego, ale ona ogólnie wygląda tak. Ma tutaj takie rozcięcie.
Na nogach i ona powinna być długa i nie wiem, czy ona nie będzie za długa, mam nadzieję, że nie. Ma też taki dekolt. Nie wiem, czy nie mam za małego biustu, w sensie no mam takie jakieś dziwne wrażenie, że ona jest tutaj strasznie u góry duża. Nie wiem, zaraz się przekonamy, jak ją przymierzę. Do tej sukienki też był taki pasek, żeby się chyba obwiązać w pasie czy coś, więc przymierzymy, zobaczymy, jak wygląda, jak się prezentuje i czy może być tą sukienką na chrzciny. Mam wrażenie, że na stronie ona była jakaś jaśniejsza. Nie wiem dlaczego. W sensie, może jakieś te kwiaty inaczej wyglądały, bo czarna? Jak na pogrzeb trochę. A mówiłam, że nie chcę zamawiać niczego, co będzie wyglądało jak na pogrzeb. Więc nie wiem, co wtedy było właściwie w mojej głowie. Może po prostu spodobało mi się to, że ono ma tutaj takie rozcięcie. Nie wiem. Okej, mam ją na sobie i przy pierwszym przymierzeniu, kiedy jeszcze nie miałam wyregulowanych ramionczek, bardzo było widać mi ten biust. Na pewno można sobie ją tutaj jakoś spiąć. Ten sznurek na pewno też pomaga, bo jakoś tak to spina wszystko razem. Trzeba <laughs> uważać na to, bo to rozcięcie jest naprawdę duże i jak za mocno machniecie nogą, no to na pewno będzie Wam widać majtki, ponieważ to rozcięcie jest w sumie praktycznie przez całą sukienkę. Jest ona bardzo ładna, mi się podoba, Kubie też się podoba, więc myślę, że to będzie właśnie chrzcinowy wybór. Zarzucę sobie jakiś sweterek i będę miała wtedy, wiecie, też wszystko na dole od razu zakryte. Mam jeszcze taki damski garnitur, który Wam zaraz pokażę, nad którym też myślałam, zamawiając go. Nie wiem, <laughs> czy on będzie wyglądał tak, jak ja bym chciała, żeby wyglądał. Awaryjnie również zamówiłam sobie kombinezon. Ale zamawiając ten kombinezon, nie pomyślałam o tym, że na pewno w ciągu całego dnia będę chciała pójść do toalety i kombinezon w toalecie to jest po prostu jakiś dramat. No ale ta sukienka, anyways, jest bardzo ładna, prawda?
Prawda.
Więc cieszę się bardzo. Może jakiś inny stanik, chociaż nie wiem, bo najlepiej pewnie byłoby ją założyć bez stanika, ze względu na to, że widać ramionczka, ale bałabym się, że tutaj jednak wszystko wyleci gdzieś bokiem. I następna rzecz, tak jak mówiłam, jest to taki garnitur. Ogólnie on na stronie wyglądał troszeczkę lepiej. Może też dlatego, że on po prostu nie jest wyprasowany. On tu już ma jakiś farfutil. I on jest biały, więc nie wiem, czy on nie będzie prześwitywał ogólnie. Jest gruby, ma jakąś tutaj podszewkę. Oczywiście poliester, ale to nie wygląda jak poliester tutaj, to co jest na wierzchu. I jest do tego taka <laughs> marynarka, która w ogóle jest cienka, strasznie, jakby Ona jest przeokropnie cienka, więc wszystko będzie widać. A ja planowałam pod nią założyć jakąś koszulkę czy coś takiego, więc zaraz coś wyciągnę z mojej szafy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać i czy to w ogóle będzie wyglądać. <laughs> Wyglądam, jakbym się urwała, nie wiem, z jakiegoś szpitala czy coś w tym stylu. Ogólnie to nie wygląda to najlepiej. Nie wiem, może przy jakiejś innej stylizacji będzie to jeszcze w porządku wyglądało do fot na Instagramie czy coś, ale do takiego noszenia to raczej nie. A ogólnie one są pogrubione, te spodnie, żeby nie było widać bielizny, ale do pewnego momentu jakby to odcięcie widać. Strasznie je widać. Wy też je widzicie tutaj na przebitce i ja to widzę, patrząc na to. Ogólnie <laughs> prześwituje to strasznie. No nie wygląda to ładnie, wygląda to strasznie. Na stronie wyglądało naprawdę pięknie i z tego co pamiętam, ten garnitur też nie był jakiś tani, więc spodziewałam się czegoś o wiele lepszego. Może gdyby był wyprasowany, to też by było troszeczkę lepiej, ale no nie wiem. Może jeszcze się kiedyś do niego przekonam. Na chrzciny jest to definitywne nie. W tym całym zamawianiu zamówiłam również, tak jak przed chwilą mówiłam, kombinezon. I ten odcień zieleni to nie ten odcień zieleni, który sobie wyobrażałam, ale on ma też taki jakiś sznurek tutaj i to ogólnie chyba będzie szło jakoś tak, bo on miał tutaj niby być taki jakiś skrzyżowany, ale <laughs> sznurek? Jakby ja myślałam, że to tak już jest, wiecie, naszyte, a muszę tutaj coś wiązać, okej, no spoko. Ma zamek, więc nie jest najgorzej. I ten materiał też się wydaje jakiś lepszy, ale pewnie, a jednak nie, jest lepszy. Jest to 50 bawełna, 50% wiskoza? Jakoś tak, to się jakoś tak nazywa. I no nie wiem, przymierzymy, zobaczymy. Może finalnie pójdę w kombinezonie na chrzciny. Chociaż ta czarna sukienka jednak bardziej do mnie przemawia niż ten dziwny odcień zieleni, takiej żygowej zieleni. No to ten, to tak nie. To tak nie miało wyglądać. Widzisz to?
Aha.
Jakby to miało być tutaj. O tak. Jakby... Ale tak się nie da, bo tutaj to jest tak zszyte, że ja nawet nie mogę tego tak do góry, albo nie wiem, może mam... Jakbym spłaszczyła sobie piersi. Na pewno założę jeszcze kiedyś ten kombinezon, bo mój tyłek wygląda amazing w tym, ale cała reszta tak średniawo, więc przemyślę założenie go kiedy indziej, ale na chrzciny raczej odpada. I to by było wszystko z rzeczy, które zamówiłam na święta bądź na chrzciny, ale zamówiłam sobie jeszcze taki zestawik, który bardzo mi się spodobał, no i jakby nie mogłam przejść obok niego obojętnie. A na pewno mogliście już go widzieć na moim Instagramie. Tak wygląda góra i tak wygląda dół. Jakby no, Jest super. Żałuję, że nie ma go w innych kolorach, bo zamówiłabym go koniecznie w innych kolorach. Mam w planach jeszcze robić jakieś tam zamówienia, więc pewnie gdzieś tam na Instagramie będziecie widzieć, co tam z Shein się pojawia. Ja raczej już takich hauli większych robić nie będę. To jest prawdopodobnie, nie obiecuję, że jest, ale prawdopodobnie jest to jeden z ostatnich hauli z Shein. Jeszcze Laura mnie prosiła, żebym z nią nagrała filmik z sukienkami, więc jak chcecie zobaczyć filmik z Laurą i z sukienkami, to dajcie znać. Ale tych hauli z Shein na moim kanale już jest bardzo dużo i myślę, że czas trochę przystopować, więc może się zobaczymy za jakiś czas w takim haulu, ale na razie zrobię sobie małą przerwę, chyba że chcecie zobaczyć film z Laurą, no to z Laurą haul mogę jak najbardziej nagrać, bo była bardzo podekscytowana, kiedy usłyszała, że może zamówić sukienki i nagrać ze mną filmik. Więc tak wyglądają spodnie, tak wygląda góra. Przymierzę, pokażę Wam, gdzieś tam pewnie we vlogu też widzieliście, ale i tak zaprezentuję Wam, jak to wygląda. Mi się ten ficik naprawdę bardzo podoba i jestem w nim po prostu zakochana i gdybym mogła, to bym w nim chodziła, przysięgam, codziennie. Ale nie mogę, bo muszę go też prać. Więc trzeba znaleźć jakiś inny, podobny, bo po prostu jest mega wygodny, ładnie wygląda, no i pasuje do siebie, więc nie muszę kombinować z outfitem, po prostu wyciągam gotowy ficik od razu z szafy. Bluzka mogłaby być troszeczkę dłuższa, bo tutaj tak jak, o, widzicie, jak nie założę stanika, no to dołem może coś wypaść, ale ja i tak raczej tego nie planuję bez stanika zakładać. Spodnie, no co mogę więcej powiedzieć, wygodne, mają kieszenie, więc same plusy, lecę na Shein szukać podobnych rzeczy, bo żeby znaleźć coś idealnego, co naprawdę jest super fajne i w 100% godne polecenia na tej stronie, jest mega ciężkie, więc tak dla porównania, żeby nie było, że ja cały czas mówię tylko o sobie i zamawiam ciuchy sobie, to był na pewno haul z Shein z Le8, ale zamówiłam też tym razem spodnie Kubie i Kuba, możesz powiedzieć, co o tych spodniach myślisz?
Są frajerskie.
Są frajerskie. A dlaczego są frajerskie?
No bo tak.
Bo wszędzie są obcisłe, tylko nogawki są szerokie. Więc coś mi nie wyszło podczas szycia tych spodni. Ogólnie są też strasznie duże, są po prostu ogromne. No i nie wiem, może jakoś da się je zwężyć, pomyślimy, co można z nimi zrobić, prawda?
Aha.
Aha. A spodnie z Shein nie są wcale takie tanie, jeżeli chodzi ogólnie o męskie czy damskie jakby dżinsy, więc jeżeli chcecie inwestować w jakiekolwiek dżinsy na tej stronie, raczej zastanowiłabym się nad zakupem lepiej w normalnej sieciówce gdzieś stacjonarnie, gdzie możecie je przymierzyć i faktycznie sprawdzić, niż zamawianie ze strony, bo ja raczej też nie mam przyjemnych wspomnień, jeżeli chodzi o zamawianie spodni stamtąd.
I to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że taki mini haul Wam się podobał. Koniecznie dajcie mi znać, czy chcecie zobaczyć filmik z Laurą. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziole, pa, pa.
No więc.